Hmm. Na jakim mailu masz konto na sklep Play? Gmail? No dwa. Ale wątpię, żeby to dawało cokolwiek. A dobra, wbijamy tutaj trzy moe. Czołg przeciętny, dosyłacz staba turbo, e, działo szybkostrzelne. Nie wiem, czy dobrze, czy źle, aczkolwiek nie używałem w ogóle tej trzysta dwadzieścia alfy.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Gąsienica naprawiona. Gąsienica naprawiona.
Ojej. Ich misów to rzadko miewam na tym dziale. Czy trafimy Hellcata? Oni stamtąd zawsze strzelają. Tam jest... W ogóle oni się tu fajnie poustawiali. Cześć.
To musiał poczuć.
Wieża jest zbyt słaba na ósmym tierze, żeby grać nią na heady na siódmym tierze. Znaczy goldy wchodzą. dwieście dwadzieścia peny potrafi wejść.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Powyżej to już jak w masło.
Tym go nie pokonamy.
Hellcat mi dał właśnie kilometrów w wieżę. Kiedy masz bitwę, gdzie wbijasz trzy moe, ale, ale nie. Ale będziecie Hellcat orał w jakiekolwiek miejsce na wieżę.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Dostał, Ale nawet go nie zarysowaliśmy! To musiał poczuć.
Wierzmo wchodzi na stokowym dziale. Następny fajny. Fajne miejsce na tym czołgu. A w dolną płytę mało kto się odbija. Raczej się to nie zdarza. Górna płyta dosyć śliska. Potrafi dingnąć niektóre strzały. Działo dwieście dwadzieścia alfy ma lepszy D P M, lep-, dużo lepszą celność. Aczkolwiek no, strzelanie pinpodełkiem po dwieście dwadzieścia na nie mogąc grać na wieżę, to średnio. Ich chętnych zapraszam na streama po reflinka do, do Hero Wars.
To musiał poczuć.
Dos-, jak wbijecie dziesiąty level, to dostajecie specjalną skrzynię Heroesem.
Dorwaliśmy go.
Bawimy się na serwerze czterysta pięćdziesiątym drugim G L B L. Chętnych zapraszam.
Pojazd przeciwnika zniszczony. Tym go nie pokonamy.
W sumie to założyłem dzisiaj gildię, więc jeśli będzie większa ekipa, to będzie fajnie. Boże! To jest chyba najgorsza bitwa tym czołgiem, jaką zagrałem.
Jednego mniej. To musiał poczuć.
Kurwa. Patrz.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Jednego mniej! Wykończyliśmy go. Pojazd przeciwnika zniszczony! Dorwaliśmy go.
No, teraz tylko Pantera na fullu.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Cel namierzony. To musiał poczuć. Nie widzę celu! Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć.
Bok wieży mnie przebił. Ojeju. To była tragedia. Tragedia, niby tragedia, ale osiem fragów mam. Na koniec te fragi same wpadały. Wow. Ale bez szału ten czołguś. Są przyjemniejsze siódemki i hateki. osiemdziesiąt bitew, dwa trzysta czterdzieści jeden średniego, pięćset dziesięć spota. Moe wbite, lecimy na ósemkę.